Dzień dobry w kolejnym odcinku z serii Jesieniara Mood. Po pierwsze bardzo dziękuję za Wasz odbiór pierwszego odcinka. Jestem poruszona, ile ciepłych słów od Was dostałam, ile dobra w komentarzach ta pozytywna energia się rozlewała i jestem bardzo zaskoczona. Nie spodziewałam się, muszę przyznać szczerze, że będzie aż tak pozytywny odbiór. To dla mnie ogromne szczęście i ogromne wyróżnienie, że w ogóle macie ochotę słuchać i oglądać mnie. Także jeszcze raz dziękuję. Zróbcie sobie ciepłą herbatkę albo kawkę, w zależności o której godzinie oglądacie Jesieniarę Mood. To jest idealny moment na nagrywki, jest dwudziesta trzecia. Mój Michał jest jeszcze w kinie, tak więc chwilkę sobie do Was pogadam. Mam nadzieję, że dobrze Wam się będzie słuchało, co mam dzisiaj do powiedzenia i zaczynamy. Pierwsze pytanie i to od czego dzisiaj zaczniemy, to jest planowanie rodziny, nasza historia. Pojawiło się pytanie, czy długo się zastanawialiście nad decyzją o pierwszym dziecku, czy miałam dużo obaw. Nie ukrywam, była to ogromna decyzja. Myślę, że dla większości osób, które świadomie planują powiększenie rodziny, to ogromna decyzja zmieniająca całe życie i wszystko dookoła. Musieliśmy z Michałem przegadać temat, porozmawialiśmy, przekalkulowaliśmy, czy damy radę finansowo, czy psychicznie jesteśmy gotowi na dziecko. No i po rozmowach podjęliśmy decyzję, że tak chcielibyśmy powiększyć naszą rodzinę. Z Idą było tak, że my wzięliśmy ślub we wrześniu, w styczniu lecieliśmy w naszą podróż poślubną na Dominikanę albo do Dominikany, na Dominikanę chyba <laughs> się mówi. Poznaliśmy tam fantastycznych ludzi. Kasiu, jeżeli to oglądasz, to buziaczki. Do tej pory ten, ten kontakt gdzieś jest i bardzo mnie to cieszy. Po Dominikanie wiedzieliśmy, że mamy taką też dostałam le- informację od mojego lekarza, ginekologa, że mamy wstrzymać się około pół roku z planowaniem ciąży. No i tak też posłuchaliśmy, zrobiliśmy, żeby nasze głowy były gdzieś tam spokojne. Odłożyliśmy starania o dziecko o pół roku, ale bardzo nam to odpowiadało, bo bardzo chcieliśmy też skorzystać z tych pie- pięknych początków małżeństwa. Po pół roku zaczęliśmy po prostu nasze starania o dziecko. I tak sobie myślę, natomiast u nas chyba to bardziej w, przy drugim dziecku było tak, że jak już zaczęliśmy myśleć o drugim dziecku, to było mnóstwo ale, przekładania terminów. I ta decyzja wydaje mi się, że zazwyczaj jest taka trudna, bo zmienia po prostu całe życie, wszystko. No wszystko, no dziecko zmienia wszystko. Nie oszukujmy się. Ja po Idzie, po dwóch latach poczułam, że wracam do siebie, że jestem Weroniką taką sprzed ciąży. Oczywiście dziecko dało mi wiele, bo dało mi dużo pewności siebie, takiej zawziętości. Troszkę to trwało, więc przy drugim dziecku też było troszkę tych obaw, ale mimo całego strachu uważam, że po prostu to były najlepsze decyzje w naszym życiu. A w związku z dzieckiem to mamy takie szybkie pytanie o Zojkę.
Jak malutka, ile waży i czy jest dramat ze spaniem w nocy? No więc waży coraz więcej, waży niecałe siedem kilogramów. Rośnie po prostu jak na drożdżach. Dzisiaj byliśmy u osteopatki, która potwierdziła, że no rozwija się perfekcyjnie, a dla matki to jest no coś wspaniałego usłyszeć takie słowa, że wszystko jest dobrze. Rozszerzanie diety idzie z tym dzieckiem jak po maśle, więc nic, tylko się cieszyć, że wszystko idzie w dobrym kierunku. No i tutaj widzę, że w przypadku Zoi duże znaczenie oczywiście ma to, że to jest nasze drugie dziecko, ale też to, że nie mam wokół siebie osób z dziećmi w podobnym wieku, co było oczywiście ogromną zaletą i ogromnym plusem, ale jednocześnie było to takie obciążające, bo ja Idę cały czas porównywałam do dzieci tutaj wśród naszych znajomych, a tutaj przy Zojce nie mam nikogo, z kim mogłabym ją porównywać i to jest fantastyczne, bo wiem, że ona rozwija się w swoim tempie, ale nie mam z tyłu głowy, że a może za wolno pełza albo coś. Więc to jest naprawdę duży plus. Jeżeli chodzi o spanie, to bywa różnie, ale ogólnie jest dobrze. Nie narzekam. Ja też tutaj przy, w przypadku Zoi nie mam już takiego spinania się, że to dziecko ma być odkładane do łóżeczka, tak jak było przy Idzie. No, nauka nie idzie w las. Przy drugim dziecku człowiek się naprawdę luzuje gacie, za przeproszeniem, i jest dużo, dużo lepiej. Więc ja po prostu około drugiej mniej więcej, bo o dwudziestej trzeciej karmię Zoję i jeszcze ją odkładam. My się mniej więcej kładziemy o tej godzinie też spać. Jak ona się budzi koło drugiej, to ja już ją biorę po prostu do nas do łóżka i ona śpi z nami do rana. Tak jest dobrze, tak jest wygodnie. Jesteśmy zazwyczaj wyspani i ona dzięki temu też śpi, a nie budzi się co kolejne dwie godziny. Zazwyczaj te noce są dobre, ale wiecie, no nie ma idealnie. Bywają nocki, że jestem niewyspana, muszę ją tulić, bujać, bo inaczej się nie da. Ale wiecie, to jest cała magia macierzyństwa, że te trudne momenty przychodzą, ale też bledną w momencie, kiedy patrzycie rano na te uśmiechnięte oczy, które po prostu jak was widzą, to się cieszą pełną gębą, więc jest dobrze, jest dobrze. Kolejne pytanie, jak znaleźć tak dobrego męża i ojca? No słuchajcie, nie ma przepisu, ale są <laughs> sygnały. Ja sobie tak myślę, że ważne jest, żeby patrzeć nie tylko na to, jak mężczyzna traktuje ciebie, ale jak traktuje ludzi dookoła, czy ma szacunek do innych osób. Bo wiecie, na początku jest zakochanie, wiecie, ta miłość gdzieś tam was zaślepiać, ale bardzo ważne jest, jak człowiek traktuje drugiego człowieka. Czy ma szacunek do drugiej osoby, czy nie ma go. Przede wszystkim, czy jest empatyczną osobą, czy potrafi brać odpowiedzialność, czy jak coś dzieje się nie tak, to rozmawia i próbuje rozwiązać problemy czy konflikty, czy ucieka i chowa głowę w piasek. U mnie Michał jest bardzo odpowiedzialny, bardzo ambitny. Przede wszystkim na początku naszego związku nie dość, że bardzo o mnie walczył i o to, żebyśmy byli ze sobą, To też kiedy u mnie w domu rodzinnym były trudne, bardzo trudne momenty, to wiecie, on nie rozpływał się i nie próbował gdzieś tam uciekać od tego, tylko trwał ze mną w tych sytuacjach bardzo trudnych. Był, okazał się ogromnym wsparciem i myślę, że to jest to, żeby patrzeć na takie rzeczy przede wszystkim. U Michała to, co zobaczyłam na początku, to, że on mi daje dużo spokoju, ogromne poczucie bezpieczeństwa. Ja przy nim się czuję spokojna, nie stresuję się niczym. On mnie tak koi, ale ja też mam dobry charakter, więc wiecie, to muszą tutaj grać dwie strony, bo wielokrotnie rozmawiałyśmy z moimi siostrami, że gdyby one były z Michałem, to już dawno może by były po rozwodzie. No bo nie oszukujmy się, Michał też ma wady, ja też mam wady, ale ja mam bardzo dużo w sobie cierpliwości i takiego spokoju i to wszystko u nas się dobrze kompensuje gdzieś tam. Ale to, co pamiętam z naszych początków, to przede wszystkim to, że kiedy byliśmy ze sobą trzy miesiące, to ja już mówiłam, że ja mogłabym już za niego dzisiaj wyjść, on będzie moim mężem. Ja po prostu wiedziałam to od początku. Wiedziałam, że chcę z nim budować dalsze życie, że to jest mój człowiek, bo po poprzednim związku, w którym byłam chyba dwa lata, gdzie tam była jedna wielka burza non-stop, no dużo się działo. <laughs> Tak Michał mnie po prostu ukoił, uspokoił, dał mi poczucie bezpieczeństwa i tak poczucie, że ja jestem dla niego najważniejsza, najważniejsza na świecie. I myślę, że to jest przede wszystkim i najważniejsze, żeby swoją partnerkę traktować priorytetowo. Wiadomo, oczywiście przyjaciele, rodzina są bardzo ważni, ale to ten człowiek ma być dla nas najważniejszy, bo chcemy z tym człowiekiem budować dalsze życie. I myślę, że to jest przepis na dobre małżeństwo i na do- dobre partnerstwo, żeby znaleźć w tym drugim człowieku bezpieczeństwo i poczucie, że jest dla niego numerem jeden. Kolejne pytanie jest z tych trudniejszych i tutaj taki trigger warning. Będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje za granicą po tej wschodniej stronie, więc jeżeli to jest dla Ciebie taki bardzo wrażliwy temat, to przesuń, napiszę tutaj do której minutki o tym, co myślę o tym, co się dzieje za granicą na wschodzie i jak, jak tam temat Twoich lęków. Nie będę udawać, że mnie to w ogóle nie dotyka i zlewam temat, bo absolutnie nie. A odkąd zostałam mamą, mam wrażenie, że jest trudniej przez to, że myślę o tych moich dwóch dziewczynkach. Chyba głównie o nich myślę po prostu. Chcę, żeby żyły w spokoju i myślę po prostu o ich przyszłości. Były momenty, kiedy takie wiadomości mnie paraliżowały dosłownie, natomiast było to przed terapią. W terapii nauczyłam się pracować z tymi lękami i z tymi sytuacjami, bo na moje szczęście takie sytuacje zdarzały się, kiedy też byłam w terapii i wtedy to przepracowywałam.
No i nauczyłam się, jak sobie z tym radzić. Przede wszystkim to, co jest dla mnie najważniejsze, że muszę filtrować informacje. Jeżeli czytam, to tylko w sprawdzonych źródłach. Nie czytam stron, które dodatkowo podkręcają i nakręcają, bo uważam, że bycie świadomą to jedno, a życie w takim ciągłym strachu to drugie i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby żyć w tym ciągłym strachu. I moim sposobem jest takie skupienie się na tym tu i teraz, na tym, że ja jako ja nie mogę nic z tym zrobić, z tą sytuacją. Mogę zachować właśnie spokój i mogę starać się normalnie żyć, normalnie funkcjonować, filtrować informacje, być świadomym, ale właśnie nie kim w tej panice. Wiecie, bo te lęki są, ale ja staram się nie pozwalać im kierować moim życiem, bo co mi da co pięć sekund odświeżanie informacji i życie tym? Nic to nie zmieni. Dodatkowo nakręcam, sytuacji nie zmienię, a przede wszystkim no spokój i jeszcze raz spokój, bo tylko to nas uratuje. I szkoda, że to nie kobiety rządzą światem, bo hello, wszystkie te rzeczy, które się dzieją, to panowie, możecie się ogarnąć. My chcemy żyć w spokoju, w ciszy, spokoju. <laughs> Ja się śmiałam z Agatą ostatnio, jak biegałyśmy i rozmawiałyśmy o tej sytuacji. Kobiety rządziły światem. To by były tylko jedne wielkie fochy, <laughs> ale nic więcej by się nie działo. Każdy z nas chciałby po prostu żyć w spokojnym, szczęśliwym kraju i mam nadzieję, że tak będzie po prostu i tego się trzymam. Zmieniamy szybciutko temat. Padło pytanie, jak u Ciebie z pewnością siebie i jak ją budujesz? No i tutaj muszę być z Wami totalnie szczera. Ja nie jestem pewna siebie. Może czasami tak to wygląda, bo kręcę na YouTubie vlogi, ale to coś zupełnie innego. A pewność siebie, ta cecha bardzo u mnie kuleje i chciałabym bardzo nad tym pracować. Osoby w moim otoczeniu zauważyły, że kiedy byłam w terapii, ta pewność siebie rosła i miałam tak, że już zaczęłam naprawdę walczyć o siebie. Teraz jest nieco gorzej, mam gorszy czas pod względem pewności siebie i cały czas się tego uczę. I to jest też tak, że ja wśród moich bliskich czuję się swobodnie, wiem, że w stu procentach mogą być, mogę być sobą, mogę być pewna siebie, mogę wyrazić swoje zdanie i swoją opinię, mogę się czasem pokłócić, ale gdy dochodzi do jakiejś konfrontacji, nie daj Boże, albo do poważnych rozmów, najchętniej to bym zwiała, uciekła i nigdy takich nie podejmowała w dorosłym życiu. Ale niestety no tak się nie da, bo jestem już dorosłą kobietą. <laughs> Hello. Czasami mam wrażenie, że stresuję się aż za bardzo, ale wiecie, staram się cały czas z tym pracować. Mam swoje lęki, mam swoje blokady, a mimo to wchodzę w sytuacje, które gdzieś tam mnie przerażają, więc cały czas tutaj jest praca nad sobą. No i nie będę ściemniać, chciałabym być pewniejsza siebie, chciałabym mieć tą pewność siebie, taką jak ma na przykład mój mąż, bo tego mu bardzo zazdroszczę, tej pewności siebie. I to jest taki mój cel i coś, nad czym chciałabym naprawdę <laughs> bardzo pracować. No i wiecie, mam wrażenie, że każda taka próba i pójście w coś, co mnie stresuje, przeraża, to jest taki krok do pewności siebie, więc uczę się cały czas A jak macie jakieś tipy, to bardzo chętnie. Dzisiaj w trakcie nagrywania mam bardzo dużo przygód, tak jakby ten film nie chciał być nagrany. Ale chcę skończyć, bo zostały mi dwa pytania dosłownie i kończymy, bo już jest po północy. A zaczęłam to o dwudziestej pierwszej nagrywać, więc uwierzcie, dużo tego było po drodze. W związku z tym, że w poprzedniej jesieniarze powiedziałam o mojej wierze, pojawiło się pytanie o wiarę Michała. Czy Michał jest też wierzący, jak się dogadujecie na tej płaszczyźnie? I Michał tak jest wierzący, natomiast no, jego wiara różni się od mojej, ale tutaj znowu najważniejszy jest przede wszystkim szacunek do siebie wzajemnie i do swojej wiary również. Michał ma trochę inne spojrzenie na wiarę niż ja. Kiedyś na początku naszego związku próbował ze mną dyskutować, ale ja mu bardzo jasno i krótko wtedy powiedziałam, że mm-mm, jeżeli chcesz być ze mną, musisz tutaj popracować nad tą kwestią. Absolutnie do niczego go nie namawiałam, nie zachęcałam, ale nie chciałam, żeby podważał moją wiarę, o może tak. I wtedy jakby jasno zakomunikowałam mu tę sprawę, ale przyjął to z ogromnym szacunkiem, wiedział, że to jest taka strefa bardzo ważna dla mnie. Wielokrotnie próbował zrozumieć, natomiast ja tutaj nie chcę w żaden sposób go naciskać. Uważam, że kwestia wiary to jest taki temat, który każdy powinien jakby mieć dla siebie. Michał ze mną chodzi do kościoła. To, co mogę Wam jeszcze powiedzieć z takiej mojej perspektywy, bo taka jako taka ciekawostka, to kiedy byłam na tych rekolekcjach Talita Kum i wróciłam z nich bardzo taka uduchowiona i rozmawiałam na ten temat, pamiętam, z jedną z moich sióstr i ona była taka trochę oburzona. Jak ja mówiłam o Duchu Świętym, to moja siostra właśnie mówiła, że ona nie zna takiego Ducha Świętego, o którym ja mówię. I wydaje mi się, że to jest taki problem w kościele, że niektóre parafie są takie, nazwijmy to przedpotopowe i tam jest taki Bóg, ale jako straszak, nie? Wiecie, ciężko w tym wszystkim odnaleźć Jezusa Chrystusa miłosiernego, dobrego i wspaniałego po prostu, który daje czucie bezpieczeństwa i takie, takie poczucie, że, że w nim cała siła i moc. Tylko jest jako straszak. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I wydaje mi się, że Michał po prostu jeszcze nie miał takiego etapu w swoim życiu, ale mam nadzieję, że wszystko przed nim. Ale tak jak mówię, do niczego absolutnie nie chcę namawiać ani naciskać, bo każdy ma swoją drogę tutaj. Ja mogę swoim przykładem tylko pokazywać, że Bóg jest miłosierny i wspaniały po prostu. I Michał ze mną chodzi do kościoła, chrzciliśmy nasze dziewczyny, wspiera mnie w moich decyzjach. Potrafił też na przykład zaakceptować taką, taki fakt. Nie wiedziałam, czy o tym mówić, ale stwierdziłam, że powiem, że na przykład przed ślubem, nie pamiętam na jaki czas, ale byliśmy na naukach przedmałżeńskich i ja wtedy z Michałem porozmawiałam i powiedziałam mu, że od tego momentu chciałabym żyć W czystości do ślubu. Miałam takie poczucie, że chcę taki ten okres do ślubu po naukach przedmałżeńskim żyć w czystości. Mieszkaliśmy ze sobą oczywiście, no ale po prostu poprosiłam go o, o ten czas i uszanował to. W ogóle nie było jakiegoś ale, a może co w ogóle jak, tylko przyjął to i powiedział, że jeżeli taka jest moja decyzja, to jak najbardziej będzie, będzie w tym ze mną trwał. I on to z-, przyjął z takim pełnym zrozumieniem, co było dla mnie takie dodatkowym utwierdzeniem, że podejmuję dobrą po prostu decyzję i za dobrego człowieka wychodzę za mąż. I na koniec ostatnie pytanie w tej jesieniara mood jest o terapię. Czy planuję wrócić i jak oceniam efekty? I zgasła mi lampa. Ale słuchajcie, mam nadzieję, że zapalę to górne światło i mi wybaczycie, bo już jest prawie pierwsza w nocy i ja już nie mam siły, żeby wracać do tego jutro, więc szybko światło zapalam. Nie ma klimaciku, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie i Staśka tupiącego też, bo nagle postanowił sobie chodzić w tą i z powrotem. Jeżeli chodzi o terapię, to uważam, że terapia to najlepszy prezent, jaki mogłam sobie zrobić. Terapię zaczęłam w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego bodajże. Byłam w terapii przez półtora roku. No i terapia dała mi przede wszystkim takie narzędzia do zrozumienia samej siebie, emocji. U mnie było tak, że po prostu trafiłam na dobrą terapeutkę, bo wiele też słyszałam niedobrego o terapii. W moim przypadku po prostu było super. I nauczyłam się właśnie o swoich emocjach, nauczyłam się o nich rozmawiać, mówić, a nie zamiatać pod dywan. Dała mi też cierpliwość w relacjach, szczególnie w małżeństwie. Pomogła mi zrozumieć pewne kwestie, ale też zacząć rozmawiać z Michałem, bo miałam wrażenie, że, że przed terapią my rozmawialiśmy oczywiście jak najbardziej, ale nie do końca to było w takim pełnym zrozumieniu. Ja nie potrafiłam wytłumaczyć, o co mi chodzi. Czasami po prostu wybuchałam, kiedy już się nagromadziło dużo rzeczy, zamiast z nim rozmawiać na bieżąco, a teraz myślę, że lepiej sobie w tej kwestii radzę. I czy planuję wrócić? Tak bardzo bym chciała, natomiast na chwilę obecną jeszcze nie widzę takiej przestrzeni w naszym grafiku. Niestety. Mogłabym zacząć chodzić na terapię w ciągu dnia razem z Zoją, nie wiem, łapać na jakieś jej drzemki, ale nie do końca czuję, że odnalazłabym się w takim klimacie i w takiej formie terapii, więc na razie jeszcze chyba muszę chwilkę poczekać, żeby to się, wiecie, tak ustabilizowało, żeby Michał mógł ogarniać dziewczyny na noc i tego na tą godzinę, żebym półtorej właściwie, żebym mogła wybywać z domu. I bardzo się cieszę, że byłam w terapii i cieszę się, że dzięki mnie podjęło parę osób temat terapii w swoim życiu i ruszyło na terapii, także no, dla mnie terapia była ogromną zmianą.
Więc polecam bardzo. I mi terapia pozwoliła przerobić wiele tematów takich właśnie związanych z dzieciństwem, z domem rodzinnym, z brakiem mamy. Ja przed terapią miałam także dużo rzeczy było, wiadomo, nieprzepracowanych z dzieciństwa, a, a terapia mi pozwoliła to przepracować, wyciągnąć pewne wnioski i zamknąć tematy. I ja jestem tak na zero z tym wszystkim, co się działo kiedyś. Jestem, idę do przodu. To, co było, to co było. Zrozumiałam wiele rzeczy, ale tutaj też bardzo mi pomogła książka. To była książka Nie zaczęło się od ciebie, Mark Wolynn. Tak to się nazywa ta książka, bardzo Wam ją polecam, bo dzięki tej książce też zrozumiałam perspektywę mojej mamy. To mnie uleczyło, więc tak przy okazji jakbym mogła Wam polecić jakąś książkę, to ta jest świetną pozycją. Dziękuję, że byłeś, byłaś tutaj ze mną do końca. To naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczy, że chcesz słuchać takich osobistych moich historii i mojego zdania, mojej opinii, więc dziękuję. Jestem też ciekawa Twojej perspektywy, jak Ty widzisz te tematy, o których tutaj mówiłam. <laughs> Będzie mi bardzo miło, jak zwykle, kiedy podzielisz się swoją opinią, historią w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję na moim kanale, komentarz, like, podbijesz ten film. Będę naprawdę zachwycona. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Jesieniary Mood. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. Zostawcie w komentarzach je, albo poruszymy je w kolejnych Jesieniarach Mood, <laughs> Jesieniarach Mood, albo, e, albo odpowiem Wam od razu w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Jesieniara Mood. Było mi bardzo miło. Buziaki, pa!